Wakacje to czas zabawy i flirtu, a szczególnie sprzyjają temu Włochy, kraj wyjątkowo pięknych kobiet i przystojnych mężczyzn. Pozwól, że będziemy Twoim skrzydłowym i pokażemy Ci, jak flirtować po włosku. Sei bellissima, bellissimo. Jesteś przepiękna, przepiękny. To standardowy tekst, ale sprawdzony. Posso offrirti da bere? Mogę postawić Ci drinka? Jeśli jesteś w klubie lub w barze i wyhaczysz swój obiekt zainteresowania, ta propozycja sprawdzi się idealnie. Balleresti con me? Zatańczysz ze mną? Jeśli spotkasz kogoś ciekawego na imprezie, nie bój się o to zapytać. Ci vediamo ancora? Zobaczymy się jeszcze? Jeśli miło spędziliście czas, warto to powtórzyć. W ten sposób zapytasz o kolejną randkę. Jeśli ktoś naprawdę Ci się spodoba, a nie wiesz, jak zagadać, powiedz: Credi nell'amore a prima vista o devo ripassare? Wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia, czy mam przyjść jeszcze raz? Po więcej niezbędnych wyrażeń zaobserwuj nasz profil.